W obliczu ostatnich wydarzeń w świecie gier, wiele osób zadaje sobie pytanie, czy rynek gier umiera. Przeanalizujmy po kolei ważne kwestie związane z tym tematem i spróbujemy sformułować logiczną odpowiedź. Ale najpierw wszystko po kolei. Na początku tego roku, w styczniu, Microsoft przeprowadził masowe zwolnienia, redukując tysiąc dziewięćset miejsc pracy w swojej dywizji gamingowej. dwunastego września tego roku firma ogłosiła kolejne cięcia. Tym razem sześćset pięćdziesiąt osób zostało zwolnionych, a cała sytuacja jest bezpośrednio związana z przejęciem Activision Blizzard. Zwolnienia te stanowią aż dziesięć procent załogi Xbox. W tle należy również pamiętać o zamknięciu takich studiów jak Arkane Austin, Alpha Dog Studios oraz Tango Gameworks. Dlaczego takie cięcia miały miejsce? Przejęcie Activision Blizzard, które miało być krokiem milowym dla Microsoftu i Xboxa, okazuje się być kosztownym i ryzykownym posunięciem. Zamiast rozwoju i innowacji, mamy cięcia kosztów i zwalnianie pracowników. Jest to wyraźny sygnał, że nawet największe korporacje mają problemy z dostosowaniem się do zmieniających się realiów rynku. Kolejną firmą, która walczy o przetrwanie, jest Ubisoft. Assassin's Creed, jedna z ich najważniejszych marek, także napotyka trudności. Premiera Assassin's Creed Shadows została przełożona, co wskazuje na problemy z produkcją i spełnieniem oczekiwań graczy. Ubisoft oczywiście zdaje sobie sprawę z tego, że w obecnej formie ta gra nie zostanie ciepło przyjęta. Nie inaczej było z innym świeżym tytułem ze stajni Ubisoftu, Star Wars Outlaws. Gra, która miała być wielkim hitem, okazała się porażką sprzedażową. Mimo wsparcia jednej z największych marek w popkulturze, Ubisoft nie zdołał przyciągnąć wystarczającej liczby graczy. W trakcie ostatniego spotkania finansowego prezes Ubisoftu, Yves Guillemot, sam podsumował tę porażkę. Na dzisiejszym wymagającym rynku, gdzie gracze oczekują niezwykłych wrażeń, dostarczanie solidnej jakości już nie wystarcza, powiedział Guillemot. To kluczowy problem, który dotyka branży gier. Osoby realnie odpowiedzialne za decyzje dotyczące produkcji gier mają małe pojęcie na temat realnych oczekiwań graczy, a jakość gry oceniają przez pryzmat wysokości zainwestowanej gotówki. Tutaj dobrym przykładem będzie również definicja Quadruple A, stworzona przez ponownie Yves Guillemot na potrzeby obrony gry Skull and Bones, której budżet wynosił bagatela osiemset pięćdziesiąt milionów dolarów. Swoją drogą Star Wars Outlaws również nie było dobrą grą. Nie dziwi mnie linia obrony podjęta przez prezesa Ubisoftu, ponieważ ciężko jest wiedzieć, czego gracze faktycznie oczekują od gier, jeżeli nie ma się z nimi realnego kontaktu. Nie będę w stanie stworzyć swojej definicji dobrego chleba, bądź zrozumieć, co inni widzą w chlebie, jeżeli go nie jem, bądź jadłem go już od bardzo dawna. Ale to nie wszystko. Istnieje także głębszy problem, który niszczy gaming od środka. Gry przestają być medium, które ma na celu przede wszystkim dostarczanie rozrywki. Coraz częściej stają się narzędziem do propagowania ideologii, co widać w ruchach firm takich jak Sweet Baby. Zamiast skupić się na jakości rozgrywki i satysfakcji graczy, korporacje inwestują w przekazywanie określonych idei, co często budzi kontrowersje i dzieli społeczności graczy. Pod tym kątem gaming zbliżył się do innych segmentów kulturowych rynku, takich jak muzyka czy filmy. Zauważalne są również bardzo złe ruchy ze strony wielkich graczy rynku gamingowego. Sony zainwestowało czterysta milionów dolarów w grę Concord, która osiągnęła tragiczny wynik. To nie tylko strata pieniędzy, ale także zasobów ludzkich, które mogłyby być wykorzystane w bardziej efektywny sposób. A wspomniane wcześniej masowe zwolnienia są kolejnym dowodem na to, że firmy traktują pracowników i pieniądze bardzo lekkomyślnie.
Poza wspomnianymi wcześniej redukcjami etatów przekłada się to również na wzrost cen gier czy również inne antykonsumenckie ruchy ze strony producentów. W kwintesencji deweloperzy przestają szanować również i graczy. Przypominam, że Sony sprzedawało dostęp do gry Helldivers dwa na Steamie z pełną premedytacją, wiedząc, że mają w planach wprowadzić wymóg posiadania P S Network, którego nie ma w stu siedemdziesięciu siedmiu krajach. Zatem czy gaming rzeczywiście upada? Z całą pewnością można stwierdzić, że obecnie branża przechodzi przez bardzo trudny okres. Przewiduje turbulencje podobne do tych z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku, gdzie rynek był przesycony grami o bardzo złej jakości. Wówczas każdy chciał mieć dla siebie ten malutki kawałek tortu, jakim był rynek gier. Teraz oberwie się głównie dużym wydawcom, zostawiając rynek indie oraz double A względnie bezpiecznym. Obecnie okres developmentu dla gier staje się coraz dłuższy, a koszty produkcji gry stale rosną. W pewnym momencie pozytywne prognozy sprzedażowe przestają być wystarczające i należy podnieść ceny gier relatywnie do wkładu finansowego, jakie studio miało w swój produkt. Obecnie jest to dziura bez dna i tak naprawdę kwestią czasu jest płacenie za gry czterysta, być może nawet i czterysta pięćdziesiąt złotych. Deweloperzy stale przesuwają granice, gotując żabę, jaką są gracze, i w pewnych kwestiach konsumenci zdają się mieć już tego dosyć. W takich sytuacjach zaczniemy z wdzięcznością wracać do tytułów od mniejszych twórców, zostawiając w tle przepłacone projekty większych graczy rynku.
Płynnie przechodząc z jednego tematu na drugi, warto zadać sobie pytanie, dlaczego stare tytuły były lepsze niż to, co twórcy prezentują nam dzisiaj. Powiedzmy to wprost, obecnie gry oferują zaawansowaną grafikę, rozbudowaną fabułę oraz bardzo często otwarte światy, zapominając jednak o jakości wykonanej gry oraz o samym gameplayu. Bardzo wiele współczesnych gier jest wydawanych z masą błędów, glitchy oraz problemami technicznymi, które zdecydowanie potrafią wpłynąć na jakość rozgrywki. Wymieniać można byłoby bez końca. Ostatnie miesiące albo nawet lata pokazały nam, że twórcy małym zapracowaniem próbują pozyskać na graczach duże zyski. Jeśli miałbym wymienić chociaż kilka takich produkcji, to w tym zaszczytnym gronie znalazłby się Star Wars Outlaws, Starfield, Dragon's Dogma czy Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa w dniu premiery. A o co producenci dbają bardziej niż jakość i dopracowanie gry? Na monetyzacji i dodawaniu mikrotransakcji do swoich gier. Gdzie jestem jeszcze w stanie przymknąć oko na mikrotransakcje w grach free to play w postaci jakiegoś skina do broni, postaci czy nawet jakiegokolwiek battle passa, tak nie mogę przejść obojętnie obok tego, że wielu deweloperów zaczyna pozwalać sobie wrzucać mikrotransakcje do gier single player, które w dodatku kupujemy za pełną cenę. Przykłady takich gier jak Diablo cztery czy chociażby Dragon's Dogma dwa dobitnie pokazuje, że w dalszym ciągu znajdują się osoby, które są w stanie zapłacić za ułatwienia, skiny, et cetera i nie widzą w tym absolutnie żadnego problemu. No właśnie, zysk. Wiecie, czego kiedyś brakowało w branży gier? Brakowało stabilnych źródeł finansowania, przez co rynek był bardziej ryzykowny. Deweloperzy musieli korzystać niekiedy z własnych środków lub korzystać z niewielkich inwestycji, co oznaczało, że najmniejsze powodzenie mogło spotkać się z bankructwem.
Wiele studiów skupiało się na jednym projekcie. Cały budżet, zasoby, ludzka praca oraz nadzieje były wkładane w to jedno konkretne dzieło. Jeśli cała praca zawiodła, studio często nie miało innych źródeł dochodu. W tamtych czasach koszty marketingu, a zwłaszcza fizycznych kopii gier, były znacznie wyższe. Twórcy byli zmuszeni do pracy z dużymi wydawcami, którzy pobierali sobie wysokie prowizje. Jeśli gra nie sprzedała się dobrze, studio mogło ponieść straty, a konsekwencje tego po raz kolejny zbierało bankructwo. Pamiętacie trzy D O Company? Tak, dokładnie. To studio, które było założycielem serii Might and Magic oraz Heroes of Might and Magic. Pod koniec lat dziewięćdziesiątych i na początku dwutysięcznego roku firma popadła w długi i postanowili się ratować, wydając na światło dzienne Heroes cztery, co skończyło się kompletną porażką, zbankrutowało w dwa tysiące trzecim roku. No dobra, ale postawmy się w hipotetycznej sytuacji. Dane studio wypuściło słaby produkt, ale ostatecznie udało im się utrzymać na rynku. Co właściwie dalej? Coś, czego w obecnej branży gier nie ma, to zła reputacja, która przynosiła swoje konsekwencje. W obecnych czasach takie molochy gamingu jak E A, Ubisoft, Blizzard, pomimo fatalnej opinii oraz reputacji ciągle są wśród nas i nie zapowiada się, żeby to się w najbliższym czasie zmieniło. Wyjdźmy w końcu z tematu zysków, dochodów, przychodów i pieniędzy, mimo że temat ten można byłoby ciągnąć godzinami. Zauważyliście, jak wyglądają nowe gry? Nie odnosicie wrażenia, że ogrywając nową produkcję już gdzieś to widzieliście wcześniej? Obecnie gry nie oferują nam żadnych nowości, mechanik oraz pomysłów. Najbezpieczniejszym schematem jest powtarzalność, którą widać w seriach Assassin's Creed, Far Cry czy FIFA. No właśnie. Po co coś zmienia, skoro gracze i tak kupią, prawda? W nawiązaniu do wcześniej wspomnianego tytułu ze stajni Ubisoftu, gdzie Yves Guillemot stwierdził, że Star Wars Outlaws jest produkcją solidną, która powinna się dobrze sprzedać, to wcale nie tak, że gra miała fatalną optymalizację albo badziewny system skradania. Za porażką są odpowiedzialni gracze, którzy mieli za wysokie oczekiwania. Naprawdę? Wysokie oczekiwania do tego, żeby gra była zoptymalizowana i działała? W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Przesadne wymagania i skopana optymalizacja to kolejny z problemów gier, ale jak powiedział Todd Howard w sta- o Starfieldzie, cytuję, działa świetnie, to prawdziwie next-genowa gra komputerowa i podnieśliśmy poprzeczkę pod względem technologicznym. Być może konieczny jest upgrade komputera dla tej produkcji. Prawda jest taka, że po co optymalizować gry, skoro <laughs> wystarczy kupić nowy komputer. Ale odpowiadając już w końcu na pytanie, dlaczego te stare gry są lepsze, po pierwsze, były innowacyjne i kreatywne. Twórcy starych gier, często ograniczeni technologicznie, zmuszani byli niejako do większej kreatywności. Były zwyczajnie dopracowane. Brak możliwości day one patcha oraz ogólnie utrudniony dostęp do aktualizacji powodowały, że gry przechodziły długie testy, zanim w ogóle zos-, zostały wypuszczone do tłoczni.
Gry były eksperymentami. Łączenie różnych gatunków wprowadzały nowe elementy oraz mechaniki, dostarczały powiew świeżości i poruszały wyobraźnię innych deweloperów. Brak mikrotransakcji. W starych grach tego zwyczajnie po prostu nie było, a nawet jeśli było, jak w przypadku The Elder Scrolls Morrowind, spotykało się to z ostrą krytyką graczy. Gry były trudniejsze. Starsze gry były o wiele bardziej wymagające oraz wprowadzały większe kary, co dawało więcej satysfakcji i radości. Eksploracja. Stare gry, a zwłaszcza R P G, nagradzały nas za odkrywanie i eksplorację, jednocześnie nie prowadząc nas za rączkę, jak robią to obecne tytuły. Wymieniać mógłbym jeszcze długo, ale postanowiłem przedstawić te najważniejsze dla mnie punkty. Słowem zakończenia, czy osobiście wolę starsze produkcje? Zdecydowanie tak. Nieszablonowość oraz przyjemność z grania bez rozpraszaczy i robienie z gracza idioty to coś, za czym bardzo tęsknię w obecnych produkcjach.